Przygotowując się do testu Nissana Micry, zacząłem się zastanawiać, ile konkurentów ten samochód musi pokonać, żeby zdobyć klienta. Wyszło mi, że jest to aż siedemnaście samochodów segmentu B, typowych samochodów segmentu B, a jeśli dodamy do tego jeszcze crossovery, to wychodzi na to, że musi pokonać czterdzieści jeden innych samochodów, czterdzieści jeden konkurentów walczących o uwagę klienta chcącego kupić mały samochód do miasta. Co więc musi zrobić taka Micra, żeby się wyróżnić? Zobaczymy w tym filmie. Nissan Micra w tej generacji został pokazany już trzy lata temu, więc nie ma co się skupiać na tym, jak wygląda, bo zapewne już go widzieliście, ale musicie przyznać, że stylistyka nadal się broni. Ten samochód nadal wygląda świeżo, nadal wygląda dobrze, ale czego się też spodziewać, jeśli poprzednicy, te dwie poprzednie generacje były w zasadzie stylistycznie mdłe. Więc ten wygląda naprawdę fajnie i to bez doklejonych rzęs. Powiedziałbym, że to jeden z ładniejszych samochodów w segmencie, ale nie mogę tak powiedzieć. Mogę powiedzieć tylko, że jest ładniejszy od Daci Sandero, bo każdy w zasadzie samochód z tego segmentu ma jakiś swój styl, który jednym się spodoba, innym nie. W sumie Sandero też.
Wnętrze tego egzemplarza naprawdę się wyróżnia. Wiele konkurencyjnych modeli nadal stawia na sprawdzone, ale dość nudne czernie, szarości czy eleganckie odcienie beżu, ale w Micrze wnętrze może być pomarańczowe albo burgundowe. Sam system multimedialny jest przyzwoity, ale wolę ten z Forda, grupy Volkswagena czy grupy P S A. Nissan ma podobny system do tego z Toyoty. Niby ma wszystkie nowoczesne funkcje, ale interfejs nie wygląda już tak nowocześnie. System miewa też problemy z płynnością działania. W Micrze nie dostaniemy wirtualnych zegarów, ale te analogowe są czytelne i pomiędzy nimi znajduje się spory, kolorowy ekran komputera. Na liście wyposażenia opcjonalnego nie znajdziemy klimatyzacji dwustrefowej, w przeciwieństwie do kilku nowszych modeli. Materiały użyte we wnętrzu są przede wszystkim ciekawe. Część z nich to dobre, miękkie tworzywa, jak panele na desce rozdzielczej czy podłokietniki, ale to nadal samochód segmentu B, więc sporo tu też twardszych plastików są na konsoli centralnej i drzwiach.
Jak na projekt z dość małymi oknami z tyłu, brakuje jakiegokolwiek źródła światła dla pasażerów na tylnej kanapie. Widoczność do tyłu jest też ograniczona. Podobnie zresztą jak ilość miejsca z tyłu, nie mam jej ani na nogi, ani na głowę. Z tyłu znajduje się tylko jeden uchwyt na kubki i prawdopodobnie to wystarczy. Jak widzicie, jeśli pasażer jest niższy, ilość miejsca za nim staje się akceptowalna. Bagażnik mieści trzysta litrów, ale ma dość regularny kształt. Po złożeniu oparć kanapy moglibyśmy przewieźć do tysiąca litrów. Pod podłogą znajduje się schowek na koło dojazdowe z oponą marki o dźwięcznej nazwie Linglong.
Tak się składa, że z tych wszystkich konkurentów Micry, ponad czterdziestu, nie jeździłem tylko sześcioma samochodami, więc mam już dość dobry ogląd na to, jak jeździ większość miejskich samochodów i trzeba przyznać, one jeżdżą w większości dobrze. Są takie zaskoczenia jak na przykład Mazda dwa, która nie miała być żadnym warm hatchem czy innym tego typu samochodem, a po prostu nim jest, bo świetnie się prowadzi i ta jazda nią jest strasznie przyjemna. To samo na przykład Ibiza F R, chociaż to tam było to już powiedzmy zamierzone. Tamten samochód miał być takim właśnie warm hatchem, czyli mieć te trochę więcej mocy, czy około stu piętnastu koni, czy tutaj jest właśnie sto siedemnaście, więc mówię około dlatego, że to są porównywalne moce, takie, które w samochodzie miejskim wydają się całkiem już solidne, szczególnie z turbo, bo wtedy ten samochód inaczej zupełnie się zachowuje, ale jednak nadal nie jest to jakaś tam rewelacyjnie duża moc, więc po prostu dlatego nazywa się to Warm Hatch. Samochód, który fajnie jeździ, ale który nie jest jakiś super szybki. I Nissan Micra w, z tym silnikiem ma być takim samochodem, bo no mamy to zawieszenie na przykład obniżone o dziesięć milimetrów, mamy tutaj trochę inaczej zestrojony układ kierowniczy. To wszystko zaczyna tutaj działać dopiero jak pojedziemy naprawdę szybko, naprawdę niegrzecznie, bo jeżdżąc tym samochodem po mieście nie odczuwam jakiejś wielkiej przyjemności, którą odczuwałem na przykład w Maździe dwa. I skąd się to bierze? Ano ze skrzyni, bo w Maździe skrzynie biegów, manualne skrzynie biegów są naprawdę świetne, a w tym Nissanie ta skrzynia jest, no jakby to powiedzieć, zła. Nie podoba mi się, najchętniej bym ją spalił. Dokładność nie jest jej najmocniejszą stroną, bo jeśli w większości samochodów ze skrzyniami manualnymi biegi zmieniamy na zasadzie takich elek, tak? Czyli idę w lewo i w dół to jest dwójka, idę w górę prosto, no to będzie trójka, czwórka i później znowu L, L. A w tym samochodzie ścieżki to są zawsze litery takie C, czyli zawsze wrzucę na przykład
Piątkę i ta, ta, ta ścieżka skrzyni biegów zawsze musi wrócić do środka. Jest to takie dość ciężko się w tym zorientować, jeśli na przykład nie spojrzymy, który mamy bieg. Do tego y, nie możemy też bez patrzenia na skrzynię zorientować się, jaki mamy bieg, bo właśnie A, ona jest y, zazwyczaj na środku, a B, strasznie duży jest luz już po wrzuceniu biegu, ta gałka chodzi po prostu na przestrzeni jakichś pięciu centymetrów i to jest naprawdę yy, no niefajne, to nie daje mi żadnej przyjemności z jazdy, yy, a taka fajna skrzynia, na przykład, nie wiem, w Maździe M X pięć to już w ogóle, ale no właśnie w tej Maździe dwa, czy nawet w Seacie Ibiza, yy, ona potrafi dać przyjemność z operowania, że jest taka dokładna, wchodzi z takim fajnym oporem. Tu ta skrzynia jest niedokładna, czasem nawet nie trafimy w bieg, po prostu nie podoba mi się ta skrzynia, czy raczej to, jak działa. Podoba mi się natomiast jej zestopniowanie, no bo na przykład teraz jadąc na szóstce sto dziesięć kilometrów na godzinę, mam zaledwie dwa tysiące obrotów na minutę, jadąc sto czterdzieści to jest nadal poniżej trzech tysięcy, więc to bardzo ta szóstka dobrze wpływa na ekonomię tego silnika, oszczędność i tak dalej, ale trzeba przyznać, że no niestety dokładnością nie grzeszy, nie jest to zbyt dobra skrzynia, jeśli chodzi o właśnie tego typu jazdę. Ale ten układ kierowniczy też jest tutaj dość bezpośrednio zestrojony i z niego już przyje-, przyjemność płynie, że tak powiem, jest całkiem fajny. Ale znowu on nie, nie pokazuje tego swojego takiego niby bardziej hot hatchowego charakteru, kiedy jedziemy w mieście powoli. Tylko że przez takie jakby cechy tego samochodu moglibyśmy pomyśleć, że w zasadzie to nie jest żaden warm hatch, to jest taki zwykły miejski samochód i to w dodatku jeżdżący dość yy, powiedzmy przeciętnie. Tylko że wtedy zaczynamy jechać szybko, wjedziemy w jakiś zakręt, tak jak może yy, uczynię to trochę teraz. I wtedy cały czas przechodzi nam przez myśl takie: okej, dobra, jednak coś tutaj jest y, porobione, jednak ten samochód jest w miarę przyjemny w prowadzeniu i jednak potrafi się prowadzić zaskakująco dobrze, potrafi z zaskakującymi, z zaskakująco dużymi prędkościami przechodzić przez zakręty, nie tracąc w ogóle stabilności. Oczywiście z tyłu jest belka skrętna, y, to jednak wytrąci ten samochód z równowagi na wybojach w zakręcie, ale tutaj bardzo duży plus za to, że kiedy już jedziemy naprawdę szybko, to klei się ta Micra naprawdę fajnie. I jest to też zasługa opon, bo tutaj zauważyłem, że mamy dwieście pięć na czterdzieści pięć R siedemnaście, taki rozmiar opon.
I to jest już dość szeroka opona, którą na przykład mamy w Clio R S poprzednim. Więc tutaj z tej szerokości opony myślę, że płynie też dużo dobrego, ale właśnie to zawieszenie czuć, że jest twardsze, szczególnie tył. Na progach zwalniających on bardzo wyraźnie podskakuje, czyli jest bardzo twardy i trzeba mocno zwalniać, żeby jednak w jakimś względnym komforcie przejechać przez te progi zwalniające, więc to jest na pewno spory plus tego samochodu. Czy fotele jakoś super trzymają tak hot hatchowo? No, jest tu trochę tego wsparcia, ale nie, nie, nie jest to rewelacyjne, tak powiem. I szczerze mówiąc, no taki mam trochę dysonans z tym samochodem, bo jakbym chciał kupić dobrze jeżdżącego hatchbacka, no to wiadomo, skreślamy wszystkie suwy, bo one muszą być jednak wyższe, więc mają ten środek ciężkości wyżej, a przez to prowadzą się trochę gorzej. Więc wybór takiego ciepłego hatchbacka sprowadza się tak naprawdę do kilku modeli. Wszystkie te suwy oczywiście odpadają, bo mają podwyższony środek ciężkości. Absolutnym liderem pod względem przyjemności z prowadzenia, ale niekoniecznie praktyczności, bo to jest mały samochód, jest Suzuki Swift Sport. To jest naprawdę świetny samochód i bardzo lubię nim jeździć. No ale dalej mamy Ibizę F R czy Mazdę dwa i szczerze mówiąc, Micra jest fajna, ale ja bym chyba pozostał przy Ibizie i przy Maździe dwójce, a szczególnie przy Maździe, powiedziałbym, jeśli chodzi o właśnie przyjemność prowadzenia w jeszcze nie tak małym samochodzie, a jeśli miałby być taki segment B, ale trochę większy, to Ibiza F R naprawdę daje radę. Micra trochę zostaje bez wyrazu. Potrafi wiele, wygląda fajnie, ale to jeszcze nie jest to. Przynajmniej jeśli chcemy ją reklamować jako samochód przyjemny w prowadzeniu, bo jeśli to ma być po prostu hatchback sto siedemnastokonny, który Wam się bardzo wizualnie podoba, właśnie akurat na przykład ten model, z tym środkiem na przykład, to uważam, że to jest fajny wybór. Nie przeszkadza mi tu nic jakoś szczególnie, poza skrzynią. Ale jeśli mówimy o samochodzie, który faktycznie ma dawać dużo frajdy z jazdy, to Micra jest gdzieś tam dalej w tej kolejce najfajniejszych samochodów miejskich dla kierowcy. Zapomniałem powiedzieć o jeszcze jednej ważnej rzeczy, czyli o tym, że Nissan Micra został wyposażony w nowe silniki. I to są dwie rodziny silników, choć Nissan w informacji prasowej mówił, że jest to trzy silniki, ale to są trzy wersje silnikowe. Są dwa nowe silniki, jeden zero I G T i jeden zero D I G T. Ten D I G T to jest mocniejszy silnik. On został w-, stworzony we współpracy oczywiście aliansu Renault, Nissan i Mitsubishi, ale to jest też silnik wykorzystywany przez Mercedesa na przykład. Znaczy nie bezpośrednio ten silnik, ale ta rodzina silników jest tożsama z silnikami jeden trzy stosowanymi w Qashqai'u, czy też właśnie z, w Mercedesie klasy A oznaczonym dwieście. Ten silnik został oczywiście wyposażony w elementy, które mają obniżyć emisję. Jest to na przykład już G P F, filtr cząstek stałych do silników benzynowych. Jest tutaj też powłoka wygładzająca czy obniżająca tarcie pomiędzy cylindrami a tłokami, co też oczywiście wpływa na mniejsze straty cieplne. I dodatkowo zastosowano tutaj centralnie umieszczone wtryskiwacze i to zapobiega osadzaniu się paliwa na właśnie wtryskiwaczach czy świecach i podobno sprawia, że ten samochód pali mniej. I szczerze mówiąc, jeżdżąc tym samochodem tutaj po mieście, czy nie tylko, to muszę przyznać, że jest on faktycznie dość oszczędny, więc najwyraźniej to działa. Ale to są takie techniczne szczegóły, które pewnie i tak dzieją się gdzieś tam pod spodem, ale zawsze fajnie o nich usłyszeć czy przeczytać. Więc jeśli spotkacie trzycylindrową Micrę, to musicie wiedzieć, że silnik jeden zero, ten słabszy, to nie jest dokładnie ten sam silnik, co silnik jeden zero o mocy stu siedemnastu koni mechanicznych. Tu jest szereg innych rozwiązań technicznych. Tak więc jeśli ktoś Was zapyta kiedyś, co to są te silniki jeden zero w Micrze, to będziecie już wiedzieć. Silnik jeden zero turbo, ten słabszy, to nie jest dokładnie ten sam silnik co mocniejszy. Silnik mocniejszy, wydaje mi się, jest pod wieloma względami fajniejszy, ale też kosztuje więcej, więc wszystko zależy od Waszych upodobań.
Ciężko jest się wyróżnić, kiedy konkurujesz z prawie dwudziestoma, czy nawet z ponad czterdziestoma innymi samochodami, zależy jak liczyć. Ale myślę, że Nissan Micra ma parę pomysłów, które skutecznie pozwalają jej się wyróżnić. Jest to przede wszystkim ciekawe wnętrze, które może być bardzo oryginalne kolorystycznie, ale jest to też jedna z nielicznych na rynku wersji Warm Hatch, czyli mocniejszy samochód, który się fajnie prowadzi. Ten ma właśnie to sportowe zawieszenie. To też jest jakiś sposób na wyróżnienie się. Wszystkie samochody segmentu B reprezentują wysoki poziom. No może poza Dacią Sandero, ale to jest akurat uzasadnione niską ceną. Stojąc jednak przed wyborem jednego z tych ponad czterdziestu samochodów, sugerowałbym się najpierw wyglądem, później mniej więcej wymiarami, a wyposażeniem tak naprawdę na ostatnim miejscu, bo większość tych samochodów ma je naprawdę bardzo podobne. No może poza Dacią Sandero.